Sytuacja za oknem jest taka, jak widzicie, zatem kawa, cieplutka, skarpety i jeszcze troszkę trzeba w łóżku poleżeć, bo jest niedziela, trzeba chwilkę odpocząć przed dniem. zawsze, zawsze jest coś do zrobienia. Czas na mój wosk, który wczoraj kupiłam, zrobimy sobie piękny zapach w domu. Teraz będzie mi się powolutku roztapiał i będzie piękny aromat. A jaki dzisiaj obiad? Właśnie taki, ziemniaki, marchew, kalafior, szparagi i takie płaskie groszki. Do tego będzie sos taki pieczeniowy i tu mi się już piecze wegańska e, taka pieczeń, o. Także jak wszystko będzie gotowe na talerzu, oczywiście Wam pokażę. Ja czekam na Arka, bo chcemy iść na jakiś fajny spacer zimowy. Pamiętacie, jak się uziemiałam na trawie? Pora pochodzić po śniegu. Świetnie to wpływa na krążenie. I nas hartuje, oczywiście. Po takim spacerku od razu ciepłe skarpety. Wiecie, że stopy na nie są makro, jak się chodzi po śniegu. <laughs> są suche, dziwne to jest. E, także, o! Czuję, że żyję. A tu Wam jeszcze chciałam pokazać, że takie ciasto znalazłam w sklepie, bo Arek robi Secret Santa, czyli jakby mikołajki w pracy. Ja też robię. I on akurat blosował szefową, dyrektorkę, e, więc pomyślałam, że no co jej kupić? Wiadomo, nie jakieś... Dziwne, ba dziwne rzeczy, ponieważ budżet jest do 10 funtów i u mnie tak samo w pracy, więc znalazłam takie piękne ciasto Penetone. Pewnie kojarzycie babkę Penetone, a ta jest akurat z pomarańczami i Prosecco, więc pięknie zapakowane. Myślę, że na prezent jest to idealne. A powiem szczerze, że kupiłam drugie takie dla nas do domu, bo jedziemy do Lancaster w święta, więc sobie weźmiemy ze sobą, żeby sobie dukawy takie ciacho zjeść. Tak jak Wam obiecałam, obiad wygląda w ten sposób. Mnóstwo warzyw, sojowe mięsko, jakaś tam sałata. Wszyscy jemy bardzo podobnie. Dałam wczoraj ptakom jeść do ogrodu, a dzisiaj widać już, ile ich było, jak sobie chodziły po ogrodzie, pełno śladów. I wszystko już topnieje i koniec zimy. Póki co u nas zobaczymy, co będzie za jakieś dwa tygodnie, bo na najbliższe dwa tygodnie 10 stopni. Jest sobota, miała być wycieczka do Yorku, ale niestety no tak leje, że zrezygnowaliśmy. No bo to jest bez sensu w takim deszczu, po prostu 100% deszczu cały dzień. E, więc będzie taka sobota w domu, e, trzeba troszkę porobić zaległych rzeczy. Ja robię śniadanie, e, będę farbowała włosy, może pójdę do sklepu, coś jeszcze dokupię, także i po prostu dzień w ogóle, zobaczcie, która jest godzina. Tak, żeśmy długo poleżeli sobie w łóżku. No, taki, taki dzień na wypoczęcie ci sobie A do... ja tu robię pyszne grzanki z sary do bread, czyli taki chleb typowy polski na zakwasie. Dostałam z pracy od szefowej. Taki naprawdę dobry. I chyba będę go u niej zamawiała teraz kilka razy w miesiącu, bo jego normalnie można mrozić i potem wyjmować po prostu po jednej kanapce i się super nadaje do jedzenia i jest przepyszny. Będzie oczywiście z awokado, z pomidorkiem. Tu mam takie masełko irlandzkie, z czosnkiem, więc ono jest przepyszne, fajnie będzie pasowało. I tu jeszcze kupiłam sobie szczypiorek, to też... Posypię szczypiorkiem. A tak widzicie, jest po prostu mokro. Tu będzie też obiad od razu, bo jak już wchodzę do kuchni, to już robię wszystko naraz. szparagi sobie podgotuję, potem zapiekę z parmezanem. Tak jak zawsze nauczyła mnie Ewa. Tu będzie sosik grzybowy, bo będzie sosik grzybowy do kaszy. A do tego jeszcze będą kotlety grzybowe, które właśnie się pieką. Kupiłam oczywiście gotowe, znaczy półgotowe. Muszę je dopiec, pięknie pachną, więc. Tak na grzybowo dzisiaj na obiad. O, jeszcze sałatkę z rzepy i śmietany zrobię, bo ostatnio rzepa nam wchodzi jak zła. Bardzo nam smakuje o tej porze roku. A śniadanie już gotowe. Dzisiaj skromnie, bo za niedługo będzie obiad, bo późno wstaliśmy. Kolorowo, żeby rozjaśnić to, co jest za oknem. W ogóle z mojego bukietu jeszcze się trzymają kwiatki a te mi tutaj już przemarzły chyba, no ale one odrosną one o, na wiosnę będą jak nowe także spoko obiad wygląda zacnie jak widzicie ja jem osobno, bo Uta dopiero zedła śniadanie, Arka napchałam chipsami, nie jest głodny więc tu mamy kaszę, taki bogaty sos grzybowy, kotlet grzybowy brokuły, tam są szparagi na dole, ta sałatka z rzepy oraz sałat. Także taki pełnowartościowy posiłek. Oczywiście wegetariański. Pogody z dupy mamy dzień kolejny, nawet mi się malować nie chce. Po prostu jest, tego nie widać na aparacie, ale jest ciemno jest, wygląda tak, jak noc polarna prawie pod kołem podbiegunowym, bo nie ma słońca w ogóle. W ogóle to jest ta pora roku, kiedy słońce się tutaj bardzo rzadko kiedy zdarza. Co roku o tym zapominam. <laughs> Także no tak to wygląda. Jak był śnieg, to było kilka dni takiego wyżu, więc było fajnie i przyjemnie. No a teraz niestety jest zachmurzony, non-stop. Nie byliśmy nigdzie, tak jak mówiłam. Wczoraj bardzo lało, dzisiaj Arek jest w pracy, wróci i też nam się nie chce. Też dłużej poleżałam w łóżku, więc to jest ten czas, ten weekend. Takiego totalnie nic nie robienia. Chyba takie ładowanie baterii, właśnie przed. Końcem roku, która będzie troszkę bardziej aktywna, mam nadzieję. E, także tak to wygląda. Może Wam dzisiaj troszkę o szzyli ponagrywam, bo tak zastanawiam się, z czym ja mam tego vloga zostawić, e, e, skoro nic tak za bardzo się nie dzieje, gotuję, sprzątam, oglądam e, vlogi. E, wiem, co dzisiaj będę robić. Właśnie muszę sobie wyjąć e, druty, e, bo chcę zrobić kilka opasek, bo rozdałam sporo opasek w pracy, tak się dziewczynom spodobały i naprawdę wszystkie je noszą. I one są w szoku, w ogóle nie wierzyły mi, że ja je robię. Wszystkie sobie poprzymierzały, wybierały kolory i naprawdę codziennie w ogóle cała ekipa nasza wchodzi w opaskach na głowie. Także wprowadziłam nową modę w szkole. Więc muszę sobie dorobić dla samej siebie te, te, te opaski, bo już mi mało zostało. A mam trochę wełny, także będzie jakieś zajęcie przynajmniej. A co na przykład? A, kocyk wczoraj, kupiłam jeszcze jeden. Pokażę wam. Taki fajny. I chyba polecę po jeszcze jeden, bo były w promocji za pół ceny. Taki milusi. Ja wiecie, że ja i koce to, to jest... <ścoughs> Więc chyba zaraz pójdę do sklepu i wezmę jeszcze jeden jak będzie. Chyba, że będzie w innym kolorze, bo był też takim zielonkawym. To może wezmę ten zielonkawy. Tak jest. Mm, super. Tak jak mówię, nic tu się ciekawego nie wydarzy, Gdzień kolejny, dokupiłam jeszcze jeden koc, bo one są za pół ceny, tylko 7,50, ale ten dokupiłam taki jaśniejszy, jakby szary, nie wiem czy to widać. No jest jaśniejszy w każdym bądź razie. Tu sobie robię kolejną opaskę, bo nie ma co robić, to sobie A, robię. Ja kupiłam jeszcze dwie kurtyny, znaczy zasłony to są te takie co nie przepuszczają światła więc jak się zasłoni będzie to super ciemno tak zwane blackout kupiłam dwie i one sobie pójdą tu zamiast tej fieranki będą dwie zasłony będzie można je na noc zasłonić to też będzie troszkę cieplej jak ta szyba będzie troszkę osłonięta tak to wymyśliłam i kupiłam foremki ciastka taki zestaw trzech I jeszcze jedną rzecz kupiłam ale została w aucie u arka to Wam za chwilę pokażę, jak tylko wróci z pracy. Bo tak sobie myślę, że może pierniczki bym zrobiła. Będę miała wolne, żeby się czymś zająć. O, i jeszcze w świetle dziennym Wam pokażę te sanki Mikołaja. To jest deska. It's the most wonderful time of the year. Czyli najpiękniejszy czas roku zimowy. O, tak Wam może tutaj pokażę. Fajnie to wygląda. Będzie to się fajnie prezentowało na stole. Na tym jakieś sery można położyć. Jakieś takie. Przekąski albo ciacho, coś innego, więc będę miała taką sezonową sprawę. No i tu przygotowanie do przerwy zimowej jest. 2,5 kg mandarynek zgodnie z tradycją jest, więc można już się szykować do wielkiego zimowego odpoczynku. Zasłony również wiszą, ale Arek będzie miał zadanie w weekend. Oj, czemu tutaj nic nie widać? bardzo porządne. Teraz widać, bo byłam pod światło, ponieważ będzie musiał mi obniżyć całe karnisze, ponieważ zasłony są przykrótkie, brakuje 20 centów i mnie to strasznie drażni, więc obniżymy o 20 cm, bo wszystkie w sklepie są 2,28, więc jakie bym nie kupiła, to już zawsze będą pasować, więc będzie przewiercanie w weekend obydwu stron. O, nie wiem czy to widać, Piękne kryształowe okna. Pan był wczoraj pomył, wszystkie z zewnątrz. Także jest czyściutko. I jeszcze więcej zimowych poduszek, wyciągniętych. Tak to wygląda w tym roku u nas. I tym widoczkiem żegnam się z Wami. Zapraszam Was na kolejnego vloga, który będzie już niebawem, obiecuję. I jeszcze muszę dać szanszyl na koniec vloga. Cześć, Bunia! Ta dostała imię bunia, bo jesteś taka buniowata, tak? Bunia! Cześć! Pancia z pracy wróciła! Cześć, bunia, bunia! Nie gryź, paluśka! Nie mam ciasteczka, rano było. Powiedz, cześć, widzowie! Powiedz, cześć, widzowie! Bunia! Bunia, bunia! Piękna! Wyspałaś się, tak? A teraz kropeczka. Powiedz cześć widzowie. Roś, rosną jak na drożdżach obie. Kropka jest taka bardziej ruchliwa. Bardziej kopie i przeszkadza w nocy, prawda, kropeczka? Kropka. Chodź. Kropka. No, dzień dobry. Cześć. Piękna jestem. Co tak kopałaś w nocy? Co? W przyszłym vlogu was więcej ponagrywam. No.